Witam serdecznie panowie. Dzisiaj bardzo istotna informacja, kiedy kobieta chce zakończyć związek, kiedy możesz to wyczuć, zdiagnozować. Bardzo często nie macie świadomości, co jest grane i czy koniec związku jest bliski. Także wyciągnij sobie naprawdę odpowiednie wnioski z tego, co dzisiaj powiem, bo to może być kluczowe dla Twojej relacji, dla Twojej znajomości. A na końcu przygotowałem dla Ciebie coś ważnego, także wysłuchaj tego materiału do samego końca. Ostatnio na live rozmawiałem z pewnym tutaj kolegą, który doświadczył sytuacji, gdzie przeinwestował relację. Kobieta powiedziała mu, że potrzebuje więcej czasu, że ona sobie to musi wszystko przemyśleć, że ona nie jest pewna, czy się z nim zobaczyć, spotkać. No bo tak naprawdę ona jest teraz skupiona na tym, co chce robić w życiu. No i przestała się z nim spotykać. W konsekwencji okazało się, że ona randkuje z facetami z Tindera, chodzi na spotkania z facetami. I teraz tak, co się tutaj wydarzyło? Wielu facetów myśli, że jak kobieta powie, musimy sobie zrobić przerwę w relacji czy związku, to jest tylko tymczasowa przerwa, że ona wróci. Tutaj też myślicie często, że trzeba uwierzyć w słowa kobiety, bo przecież ona może faktycznie nad tym wszystkim chce się spokojnie zastanowić. W wielu przypadkach, kiedy kobieta ci tak mówi, ona po prostu nie ma odwagi powiedzieć ci wprost, że to jest koniec i nie chce się z tobą spotykać. Chce uniknąć sytuacji, gdzie będziesz płakał, gdzie będziesz ją przepraszał, gdzie będziesz ją zmuszał do powrotu, tylko woli ostudzić twoje zapędy. Jak ty sobie poczekasz 2 tygodnie, dojdziesz do wniosku, że ta relacja się już i tak nie rozwinie, nie będziesz taki nadgorliwy, jak w sytuacji, kiedy ona po prostu uderzy ci takim tekstem prosto w twarz: ja już tego nie czuję, ja już cię nie kocham. Oczywiście niekiedy i tak kobiety potrafią powiedzieć, natomiast w wielu przypadkach usłyszysz tego typu słowa: musimy sobie dać czas, poczekajmy, zobaczymy, co przyniosą kolejne 2 tygodnie. I w ten właśnie oto sposób kobieta cię przygotowywuje na rozstanie. I co jest ciekawe, ona sama zaczyna się spotykać z wieloma facetami, szaleć, wychodzić na imprezy, gdzie ty czekasz przez te kilka tygodni i zastanawiasz się, jak możesz sprawić, aby ona do ciebie wróciła. I niestety skutek tego typu sytuacji jest następujący. Wy się rozstajecie, a ty zostajesz jeszcze bardziej tutaj przez tą kobietę zraniony, czujesz się jeszcze bardziej oszukany, właśnie dlatego, że myślałeś, że ona wróci. W tego typu sytuacji raczej może nie być na to szansy, a ona po prostu w dyplomatyczny sposób próbuje ci wytłumaczyć, że ona tego nie czuje, Nie chcę z tobą być. I niestety ty powinieneś ten sygnał wyłapać już na początku. Oczywiście kolejny błąd, który popełniacie w tego typu sytuacji, polega na tym, że tłumaczycie kobiecie, dlaczego nie powinna tego robić. Wczoraj też kolega opowiadał, jak to tłumaczył tej swojej byłej już dziewczynie, dlaczego ty się spotykasz z innymi facetami, nie rób tego. Prawda jest taka, że choćbyś ją uczył, jak ona ma się zachowywać, jaka ma dla ciebie być, to nic ci to kompletnie nie da. Bo jeśli kobieta tego nie czuje, ona i tak zrobi to, co zechce. Więc pamiętaj o tym, nie jest sztuka w tym, żeby ją przekonywać, nagabywać i tłumaczyć jej w logiczny sposób, co ona powinna zrobić. Czasami najlepsza rada w tej sytuacji to dać jej spokój. Niech sobie idzie, niech się bawi, niech sobie robi, co chce. Generalnie, jeśli ona spostrzeże, że ty w ogóle za nią nie gonisz, że się o nią nie starasz, to właśnie wtedy może napisać, a nie w sytuacji, kiedy ty jej tłumaczysz, dlaczego powinna z tobą być. I zauważ, że takie tłumaczenie, dlaczego powinna z tobą być, dlaczego powinna się z tobą spotkać, dlaczego powinna z tobą spędzić więcej czasu, przynosi więcej problemów niż pożytecznych sytuacji. Bo właśnie ona wtedy wyczuwa, że ty za bardzo jej pragniesz, że chcesz z nią spędzać za dużo czasu, że masz zbyt dużo planów w stosunku do niej, a przypominam ci, że ona cię zostawia właśnie dlatego, że przeinwestowałeś, że byłeś za dobry, że zbyt bardzo starałeś się o związek, o relację. Niestety, ale to już jest koniec i musisz sobie z tego wyciągnąć wnioski. Jeśli chcesz faktycznie zrobić wrażenie na dziewczynie, to musisz zmienić metody działania. Zamiast tego miłego, dobrego faceta, który chce jej tłumaczyć, który próbuje we frustracji, złości na nią krzyknąć, nie odchodź, co ty robisz, zwariowałaś, nie zostawiaj mnie, musisz się stać facetem dużo bardziej dumnym z siebie, z poczuciem wartości, męskości, który demonstruje tego typu cechy w rozmowie, bo jeśli tego nie pokazujesz, kiedy z nią rozmawiasz, kiedy wchodzicie w jakąś dyskusję, ona wyczuwa mentalnie, że dokonała dobrego wyboru, a ty jesteś facetem, którego powinna zostawić, bo przecież jak tylko ona powiedziała, że chce sobie dać spokój z tobą, czy chce odejść, to ty już wariujesz, ty już jesteś niestabilny emocjonalnie, uczuciowo, wydzwaniasz do niej, piszesz, nakazujesz jej, co ona ma robić. To niestety tak nie działa. Im bardziej jesteś wtedy zadowolony, uśmiechnięty, im bardziej pokazujesz, że jej nie potrzebujesz, no tym bardziej może się w jej głowie pojawić myśl, a może do niego napisać, a może jeszcze z nim pogadać. To właśnie wtedy Masz szansę na to, że ona się odezwie. Jedna dziewczyna mi powiedziała kiedyś, taka jedna dziewczyna powiedziała mi taką historię, że właśnie jak rozstała się z facetem, to on za nią wydzwaniał, gonił, prosił o powrót i sama stwierdziła, że gdyby on tego po prostu nie robił, gdyby ją zostawił na te parę tygodni, ona z pewnością sama by się zaczęła do niego odzywać. A ponieważ nie potrafił wytrzymać, to doprowadziło to do bardzo negatywnej sytuacji i ona zaczęła się spotykać z kimś innym, zaczęła z tamtym facetem sypiać i doszła do wniosku, że ona w ogóle nie chce do tego wracać, bo ten były mężczyzna jest taki nadgorliwy, natrętny i niestety tak do tego podchodzi większość kobiet. Także jeśli kobieta proponuje, dajmy sobie czas, nie wypisuj, nie dzwoń, nawet nie musisz na to reagować. Poczekaj, czasami czas zrobi swoje, a zobaczysz, że ona sama do ciebie napisze. Niestety, tylko do dzisiaj do północy mój najnowszy kurs System Drania 2.0. Co zrobić, aby kobieta z tobą latała w cenie 200 zł niższej, także korzystaj, bo tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać obecnie najlepszy z moich kursów w niższej cenie. Wejdź sobie w tego linka kurs.uwodzeniewdzień.pl/SD2. Zakup ten materiał i zobacz, jak rewelacyjnie zmieniasz swoje relacje z kobietami, jak kobiety dużo lepiej reagują. Ten materiał to esencja całej mojej wiedzy, to jest poradnik, dzięki któremu będziesz niesamowicie skuteczny z kobietami. Jestem o tym przekonany, bo kobiety zawsze kochają najbardziej drania. Także pobierz sobie ten kurs tylko do dzisiaj do północy, 200 zł taniej. Warto wiedzieć, że ten materiał nie tylko Ci pomoże w sytuacji, kiedy próbujesz odzyskać dziewczynę, ale też wtedy, kiedy brakuje Ci męskich wzorców, bo postawa drania podnieca, ekscytuje dziewczyny i powoduje, że one uzależniają się od Ciebie bardzo szybko. Uważam, że ten materiał jest dużo lepszy niż system drania 1.0, dużo nowych metod, sztuczek, patentów, które powodują, że kobiety inwestują znacznie więcej i będą się od Ciebie uzależniać. Pobierz sobie do dzisiaj do północy 200 zł taniej, a niestety jutro podnoszę cenę dwa razy do góry, także szybko się decyduj, bo inaczej możesz za to już zapłacić dużo więcej. Myślę, że warto skorzystać, bo jestem przekonany, że ten materiał poważnie zmieni Twoje relacje z kobietami. Działaj!